Siemaneczko, z tej strony miatamood. Dzisiaj bardzo ważny odcinek, bardzo ważny vlog, ponieważ odbieram nareszcie dyferencjał z nowym wkładem, z nową szperą. I jaką, to dowiecie się w dalszej części materiału. Od Grzegorza z Machine Performance, czyli Złotej Rączki, Miata Challenge i w ogóle ogarniacza naszych samochodów. Gdyby w sumie nie on, to nie wiem, co byśmy robili. Krótka historia, żebyście wiedzieli, co się działo. Dobra, więc niestety limonka w aktualnym momencie stoi już ponad 2 miesiące. Stało się to po track dayu na Silesii, tym otwierającym sezon Miata Challenge 2022. Przez to, że miałem taki kask zamknięty, dosyć mocno ściśnięty, nie słyszałem, a już wtedy musiało się to dziać. Był mniej więcej taki dźwięk. I prawdopodobnie to zaczynało się dziać gdzieś przy ostatnich sesjach. Dopiero tak naprawdę mogłem jeszcze zrobić jedną sesję, którą odpuściłem, ponieważ moje opona, a raczej moja lewa opona, mój lewy federal wyglądał mniej więcej tak, więc nie za ciekawie, więc stwierdziliśmy wspólnie, że odpuszczamy, wracamy sobie na chatę. Ja i tak byłem już zadowolony z tego, co tam udało się wykręcić, jak na pierwszy raz, kiedy byłem w ogóle na Silesii. No i po tym, jak wszystko pozbieraliśmy do Lexa rzeczy i w ogóle wyjechaliśmy, no i właśnie stał się ten dźwięk. Najbardziej chyba bałem się tego, że nie wrócimy o własnych kołach, albo że coś jeszcze do końca się zepsuje, ale już wtedy wiedziałem, że jest nieciekawie. Ten dźwięk był dosyć charakterystyczny, zresztą jak słyszeliście przed chwilą, i docierał z okolic skrzyni biegów, przynajmniej no tak gdzieś to słyszałem, że to było z centralnej części, jakby z mojej strony, z mojej prawej strony to docierało. Po drodze niestety napotkałem na fachowca lokalnego, który jakby naprowadził mnie na to, że to skrzynia, że łożyska skrzyni są zepsute i na pewno jest to skrzynia, a nie dyferencjał. Ale coś mi podkusiło, żeby napisać do Grzegorza, który mnie trochę z tego gdzieś tam wyprowadził. Ale i tak zrobiliśmy serwis skrzyni, także naprawdę skrzynia jest nowa. No ale po wsadzeniu tej skrzyni okazało się, że no nie do końca to rozwiązało problem, bo Dalej ten problem występował tego huczenia, więc z automatu zdjęliśmy dyferencjał, no i tam pojawiły się rzeczy typu, znowu jak widzicie na zdjęciach, nieciekawe. Rozsypała się moja fabryczna szpera, co prędzej czy później przy ostrzejszym upalaniu się stanie. Na pewno nie pomógł temu olej, który tam lałem, czyli 90 PA, plus słaby interwał wymiany, który przyznaję po prostu zaspałem. No ale stało się już, kolejny miesiąc minął, całe szczęście udało się ogarnąć dyfer i dzisiaj będę go odbierał. To były 2 miesiące takiego hardcore'u na głowie, bo ci, którzy mnie nie znają, a ci, którzy wiedzą, to dla mnie MX-5 jest totalnym lifestylem i jak mam miatę, to jest to po prostu mój taki lifestyle. Dlatego trochę nie byłem sobą przez te ostatnie 2 miesiące, ale dzisiaj to powinno się zmienić. Ja jeszcze jestem w Warszawie, muszę tutaj jeszcze chwileczkę popracować i od razu z pracy wyruszam na Śląsk, zbieram dyferencjał i jeszcze dzisiaj go będziemy z Dawidem montować, odpalamy, no i wyruszymy. No i zobaczymy przede wszystkim, czy to dalej nie będzie huczeć. Jak będzie huczeć, to się powieszę, ale no to już musi być na pewno dobrze.
Just me. Just.
Ja już jestem u mnie na Śląsku, mamy godzinę, za chwilę będzie 18. No i od razu po trasie przyjeżdża po mnie Dawid i jedziemy z Dawidem wstawić limonkę na podnośnik. No i będziemy sobie powolutku ogarniać ten dyfer, który mam już. Nie chciałem wam tego pokazywać, też była szybka akcja i w ogóle turbo się zrobiła, słaba pogoda, zresztą widzicie po przebitkach. A w Rudzie Śląskiej, bo byłem u Grzegorza po dyfry tak naprawdę. Było takie oberwanie chmury, że bałem się, że nie dojadę tutaj w ogóle, bo będę musiał się gdzieś zatrzymać, ale udało się, więc jestem już u mnie w domu i liczę na to, że dzisiaj bez problemów jeszcze ogarniemy temat i zobaczymy, jak się to potoczy, więc zaraz wam pokażę, jak wygląda nowy dyfer i coś z procesu montażu i zobaczymy, co dalej. Także ja jadę i zaraz się widzimy u mnie w garażu. Absolutnie uwielbiam LSA 400 za to, że właśnie zrobiłem taką traskę około 450-500 km dzisiaj. Wysiadam z tego auta i jeszcze chce mi się dubać przy drugim samochodzie, pomimo tych paru godzin spędzonych w aucie. To auto jest turbo wygodne, turbo genialne, no wspaniałe po prostu jest i chętnie bym chciał wam poopowiadać akurat o moim modelu, czyli UFC 20 w jakimś innym materiale. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy byście chcieli posłuchać.
To jest właśnie to. Znaczy, no cieszę się jak moje dziecko, ale muszę to odłożyć, bo to waży jakieś 500 kilo chyba. Dobra, to jest nowe. O, na pewno nie będzie widać, ale w środku jest szpera. Świeżutka, nowiutka. Szpera od Quaife'a. Dlaczego Quaife, a nie Kaz? Po takim gdzieś przeanalizowaniu stwierdziłem, że ja nie mam po prostu czasu ani warunków, żeby serwisować Kaza. Jednak mimo wszystko Limonka jest pełnoprawną torówką, natomiast dalej chcę używać tego samochodu for fun, na weekendy, na codzienne wyjazdy po bułki, jak będę miał taki kaprys. Natomiast no wtedy mocno zużywa się ten Kaz i płytka, dlatego wybrałem Quaife'a i zwykły Torsen, który też w zupełności mi wystarczy do tych zastosowań. No i zobaczymy, no jestem ciekawy, jaka będzie różnica. Z kolejnych ciekawostek jeszcze zmieniło się przełożenie dyferencjału, bo wcześniej było 3,73, czyli tak jak w każdej europejskiej NC, która była w Europie, no bo gdzie miała być, jak nie w Europie. Natomiast ja nie miałem wyjścia, ponieważ mój dyferencjał był zmielony, totalnie główne przełożenie było zmielone, więc musiałem znaleźć używany. Znalezienie używanego 3,73 graniczy z cudem, przynajmniej ja mam takie doświadczenia, więc wziąłem tak naprawdę to, co było i wyrwałem 4,10, więc podobno będzie już duża zmiana. Ale ja się tam cieszę, bo będzie jeszcze trochę szybciej, także nie będę na pewno narzekał, będzie żwawiej, dynamiczniej, ciekawiej. Dobra, czekam na młodego i idę się jeszcze ogarnąć, przebrać, zanim przyjedzie i będziemy działać. Słuchajcie, faceci narzekają na kobiety. Miałem pojechać po rękawice, ponieważ moją zostawiłem na myjni samoobsługowej. Wziąłem sobie oczywiście pianę, piano szampon i pędzelek. Zawsze to się tak kończy. Będzie testowane dzisiaj, I hope. Tak. Wziąłem też starą szperę. O, tutaj ona jest. O, wziąłem ją po to, żeby trochę pouczyć się tego, jak jest skonstruowany ten mechanizm, żeby zobaczyć to tak na własne oczy i zrozumieć jego działanie, bo gdzieś tam od kiedy zacząłem się wkręcać w track day'e, w motorsport bardziej na poważnie, to chciałbym po prostu rozumieć, jak to wszystko jest budowane i skąd się biorą różne problemy, albo co może się zepsuć. Taka, myślę, jest to fajne. Ja czuję, że to jest bardzo fajne. Dobra, nie zanudzam.
Oła kurwa!
No mówię, że mam.
Pierdolnął mnie? Nie. Dobra, jesteśmy już na miejscu, ale ja już wiem, że nie ma za bardzo czasu wam wszystkiego relacjonować, więc wybaczcie, no ale tutaj to wszystko działa, godzina 19. I?
Teraz tak, trzeba dźwignąć.
Powiem wam, że mam mega stresa. Zaraz będziemy ją rozpędzać do tej prędkości, gdzie działy się cuda. No i zobaczymy, co to dało. Dokręcamy, zawiechał dokręcony, no wszystko jest, więc zaraz podniesiemy ją, niech się olej tam zagrzeje trochę, zaraz i zobaczymy.
Ale z dachem jakbyś zrobił, to by weszło. Na limonę.
To nie wyciągną kosteczek z progu. Kostek.
No no. Ale grillek. O. Takim grillkiem byłem.
Dobra, nie widać mnie, sorry. Powiem wam, że bardzo mam dalej stres. Jednak robimy to wszystko sami, nie jesteśmy profesjonalistami, ale ile mogliśmy, to zrobiliśmy. Pierwszy test jest taki, że nie huczyło to, rozpędziliśmy ją na podnośniku. A teraz już wyjeżdżam, wracam do Cieszyna. Ekspresem muszę wrócić, zobaczymy, co się dzieje. No i wygląda na to, że wszystko się udało. Mam bardzo dużo emocji w sobie. Ciężko mi jest teraz mówić. Miałem mówić o kosztach. Nie zrobię tego dzisiaj. W sensie zrobię to w tym odcinku, ale już nie dzisiaj, bo mamy gdzieś godzinę chyba 10. I chciałem po prostu już gdzieś tam pójść do domu i się ogarnąć, bo ja też od razu z trasy wpadłem, dlatego postawiłem też auto tak, żeby można było je wyczyścić, umyć. Pogoda się zepsuła niestety, ale samochód działa. Równe 2 miesiące. Dzisiaj mamy 10 kwietnia, 10 czerwca, a 2 miesiące temu 11 kwietnia zdjęliśmy skrzynię, co okazało się potrzebne i niepotrzebne. A dzisiaj odebrałem i wsadziliśmy dyfer z Dawidem. Dawid i Tomek, który udzielił nam podnośnika i narzędzi warsztatu. Mam ogromny dług wdzięczności u chłopaków. Jak to zrobić teraz wszystko? Jutro chyba dogram do tego odcinka koszty, ale to już w domu. To auto jest dzikie, to auto jest teraz zupełnie inne i ona jest po prostu pojebana. <laughs> Dobra.
Dobrze, to już dzisiaj następny dzień, kończący już ten vlog wyszedł troszeczkę za długi. Słuchajcie, koszty. Jak już wiecie z tytułu, wyszło 18 tysięcy złotych od momentu, kiedy samochód stał. Co wchodzi w ten skład? No, sporo rzeczy i to też już jest cena po naprawdę dobrych rabatach. Tu przez te 2 miesiące spotkałem ludzi, którzy naprawdę jakby zrobili dobro i to dobro gdzieś tam wróciło, z czego się mega, mega cieszę. Więc w skład wchodzi przede wszystkim nowe lekkie koło aluminiowe, też z Machinet Performance. Do tego wchodzi obicie sprzęgła kevlarem w Bielsku Białej w Aronexie chyba. Wraz z toczeniem, także sprzęgło również zostało załatwione przy okazji skrzyni. Oczywiście cała kompleksowa naprawa skrzyni. Do tego oleje do skrzyni, około 3 litrów trzeba zawsze sobie kupić, ponieważ tam wchodzi chyba 2,5 litra. Do tego po Silesii oczywiście nowy komplet Federali, który też został mi ogarnięty. Dlatego tutaj Kuba, serdeczne dzięki dla Ciebie. No i potem przenosząc się dalej, nowa szpera, nowy wkład do szpery, który mocno zabolał, bo tam 5,5 tysiąca złotych i tutaj też dziękuję dla Thompson Motorsport, który ogarnął temat. Trzeba było znaleźć nowy dyferencjał, w sensie nowy używany, ponieważ mój jakby został zmielony. Tutaj się udało ogarnąć temat za 7 stówek. No i zmieniło się trochę te przełożenie 4,10. Wczoraj po przejażdżce jest dostrzegalna różnica, ale muszę to przetestować na suchym. Dzisiaj chyba się nie uda, bo dalej jest taka szarówa, ale myślę, że jutro już będzie testowane. No i to wszystko wróciło do Grzegorza i tam zostało poskładane, ponaprawiane, poogarniane, więc się cieszę, że to się udało ogarnąć. No i jeszcze tak przy okazji dyferencjału oczywiście znowu komplet oleju. Do tego od razu wrzuciliśmy, jak może gdzieś widzieliście na przebitce, poli, które trzyma zamiast poduszek, no jakby poduszki trzymające dyfer, są aktualnie żółte poli od Strongflexa. No i do tego jeszcze w tej cenie policzyłem sobie koszty samego transportu, bo no jednak trzeba było jeździć tu, tam, zawieźć, dowieźć. Co prawda w gazie, tym oto pięknym wozem japońskim, limuzyną. Ale to zawsze są koszty, których nie liczymy tak na bieżąco, a no jednak mimo wszystko, kurde, no robią się potem z tego dziwne, dziwne wydatki, więc łącznie tu wyszło 18 tysięcy złotych. Jestem pewny, że gdyby nie osoby, które gdzieś tam spotkałem na swojej drodze, no to kurde, byłoby myślę spokojnie dwuja z przodu. Także nie jest to tania zabawa, motorsport nie jest tanim sportem, Ale jest samochód już w garażu i można działać. Dzięki za ten odcinek. Był trochę przydługi, ale wierzę, że dotrwaliście tutaj do końca. I co? Do następnych.